Hej, jebać cygana, wszyscy razem, hej, cygana. Nie słyszałem, jebać cygana. Hej, jebać cygana. Chociaż kradnę już za często, to dziś zrobiłem wyjątek. O mój Boże, już żałuję tego, na łeb leci wrzątek. Sucho w gardle, sucho w oczy, gorzko w nosie. To był ciężki poranek, bo opluł mnie żul. Biegły 3 metry i nagle złapał mnie za wór. O Boże, jaki ból. Patrzymy na niego z ziomkiem, choć zgasiłem go jednym bąkiem, bo mamy oczy jak cipki, jebie jak, jebie jak z dupy oliwki. Ale walę bona i Blanka wjeżdża w żygi mola, cały kwadrat zajebany jak Rutek. Hej, hej. Ha, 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 że słowo Rutka mnie bawi, nie molu już nie pali. Wypiłby sobie jazza i zjadł jakiś batonik, ale nogi miał za ciężkie, by do domu gonić. Więc taczamy się do budki, powalamy litry wódki, choć niewiele tu się stało. Molu z bratą się na stówkę, łączymy butelkę, lówkę, no i wody. I tak nazywamy to polską Holandią. He. Jebać cygana, wszyscy razem, hej, cygana. Nie słyszałem, jebać cygana. Jeszcze głośniej, hej, jebać cygana. Cicho, dawaj, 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 dawaj. Jebać cygana, nie słyszałem, hej, jebać cygana.
Głośniej, kurwa!
Hej, jebać cygana.
Jestem tak skuty i mam obrzygane buty. Szot drugi jak luty, tej fazy to są skutki. Żygi, narzygałem se do bluzy po pierwszej wyjebce i chuj w dupę klepce. Okoń, Langa, molu lubią se zajarać. Skręca sobie Antek, sami częstuje tu ziomala. Co drugi to pali, ale nigdy nic nie ma. Antek, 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 Antek zawsze ma temat. Góral, uważaj na ćpunów, takich jak Okoń, takich jak Braksator i takich jak każdy, którego znam. Jaranko to ich tlen, wyjebało ich w kurwę. Jestem tutaj ja i jest mój Sygul kumpel. Bo muzyka to mój tlen. Basu wyjebało w kurwę. Jestem tutaj ja i jest mój Sygul kumpel.
Jebać cygana, wszyscy razem, hej, cygana. Nie słyszałem, jebać cygana. Jeszcze głośniej, hej, jebać cygana. Cicho, dawaj, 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 dawaj. Jebać cygana. Dawaj, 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 dawaj.